Dobrze. Jeszcze chwila. Ruszyły! Dobry start. Wszystko razem, blisko siebie, walka o prowadzenie. Jest Badalona na czele. Badalona prowadzi na drugiej pozycji Nikotyna, Green Dust, Illicz, Golden Allegra, Persej, Buzer i Amtaki. Nadal na czele stawki Badalona, tuż przy niej Nikotyna, na trzecim miejscu Green Dust, ale tam wszystko bardzo, bardzo blisko siebie. Na ostatniej pozycji galopuje Jamtaki. Nadal Badalona, Nikotyna jest na drugiej pozycji, na trzeciej Green Dust, tuż Illicz, 1000 metrów do celownika, Golden Allegra, Jamtaki, Buzer i Persej. 850 metrów do celownika. Badalona nadal na czele, Nikotyna jest na drugiej pozycji, razem w tej chwili galopują łeb w łeb. Trzecia Green Dust, poprawił na czwartą pozycję Illicz, ale to wszystko bardzo, bardzo blisko siebie. Stawka galopuje mocno, zgrupowana, wyjście na prostą, 600 metrów do celownika, bardzo, bardzo szeroko na największym kole Persej. Badalona przy bandzie jest na czele, mocno atakuje Green Dust, 450 metrów do celownika. Green Dust jest na czele, Badalona na drugiej pozycji, finiszuje Nikotyna, finiszuje Illicz, ale Green Dust bardzo dobrze galopuje, jest na pierwszej pozycji, na drugiej w tej chwili jest Illicz, Buzer tam się rozpędza po zewnętrznej, 150 metrów do celownika, Green Dust przylepiona do bandy, jest na czele Green Dust, Green Dust, Buzer, Green Dust, Buzer, Green Dust, Green Dust wygra ten wyścig i celownik Green Dust, Buzer, Illicz, Badalona, Nikotyna, Golden Allegra, Persej i Amtaki.